Siemanko, dzisiaj byłem na skupie z pszenicą i przypomniały mi się sceny ze żniw, właśnie też ze skupu, gdzie ja stałem z jęczmieniem ozimym, gdzie wiadomo, on schodzi pierwszy z pola. To w kolejce, i to nie małej, stały właśnie też zestawy, no, z małymi przyczepami, tam 4 do 6 ton, czyli nie jakichś tam obszarników, którzy mają po 300 hektarów, dajmy na to rzepaku. I oni właśnie stali z tym rzepakiem. Tam nikt nie miał wilgotności 9%, tak jak jest wymagana, lub mniej, tylko wszyscy mieli większą. Czyli powiedzcie, jaki to jest w ogóle biznes wywozić taki gnój, gdzie rekord chyba na skupie to padł 22% wilgotności w samym rzepaku. No to jak ci ludzie w ogóle liczą koszty? To oddali po prostu to za darmo, tak? Ten rzepak przy takiej wilgotności. Później znowu następne wywozy, to już ja jeździłem z rzepakiem. No to ekipa stała z pszenicą, tak? I tak samo tam nikt nie miał wilgotności praktycznie zgadzającej się z wymogami. Czyli ile to jest? 14 czy 15%. No. Rekordzista przyjechał z pszenicą 30. I odesłali go z tym z powrotem, bo no tego się nie kalkulowało im suszyć. No to jak to się może w ogóle komuś opłacać? Chyba to jest specjalnie tak robią ci ludzie, żeby to się im, no nie wiem, czy to z renty dokładają, czy co. No bo gdzie tu logika, gdzie tu pojęcie, żeby taki gnój kosić. I jeszcze to by było wszystko tam do zrozumienia, jakby w pogodzie było jakieś tam nawałnice czy coś, a tam nie. No wtedy to były, wiem, że te żniwa też się opóźniły, ale później było już w pogodzie właśnie, że 2 tygodnie to będzie słońca. Także to nie wiem, po co to było się z tym śpieszyć, z tym cięciem. No ale niektórzy ludzie właśnie chyba lubią dołożyć do interesu i to nieźle.